Jeśli moje filmy pomogły Tobie i Twojemu kitku, wesprzyj mój kanał. Cześć kociarze! W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o zaletach i wadach peletu. Kiedyś ktoś z Was poprosił mnie o taką recenzję. Mam nadzieję, że film Wam się spodoba. Zapraszam. Dzisiejsza recenzja dotyczy żwirku CAT'S BEST. Pellet CAT'S BEST zawiera specjalną formułę włókien roślinnych, które się zbrylają. Na opakowaniu widnieje informacja o tym, że jego zużycie powinno starczyć na od 5 do 7 tygodni. Domyślam się, że chodzi o zużycie przy jednym kocie. Na opakowaniu widnieje również informacja o tym, że wsad podstawowy może pozostawać w kociej toalecie nawet do 7 tygodni, aż do jego całkowitej wymiany. Dla Ciebie oznacza to mniej pracy i niższe koszty. Nie polecam tego rozwiązania głównie ze względu na to, że koty w naturze nie załatwiają się dwa razy do tego samego miejsca, dlatego musimy wielką uwagę przywiązać do higieny kuwety. Skorzystanie z rady producenta może prowadzić w konsekwencji do tego, że Wasz kot zacznie wydalać poza kuwetą, czego oczywiście Wam nie życzę. W tym miejscu pokazuję Wam zawartość żwirku w opakowaniu. Jest ono wypełnione żwirkiem niestety tylko do połowy, co uważam za zmarnowanie przestrzeni. Informacja o producenta co do chłonności zapachu jest prawdą, ponieważ ten żwirek naprawdę dobrze, a nawet bardzo dobrze chłonie zapach. Zapach moczu moich kotów był prawie niewyczuwalny w powietrzu w porównaniu do innych żwirków, z których korzystałam, a więc cena jest adekwatna tutaj do jakości żwirku.
Warto również wspomnieć, że do sprzątania kuwety z tym żwirkiem będzie nam potrzebna łopatka, która ma co najmniej 7 mm dziury. Jest to oczywiście związane z tym, żeby łatwo czyścić kuwetę z bryłek, usuwając świeży pelet z łopatki. Podstawowe zalety, które zauważyłam przy użyciu tego żwirku, to chłonność zapachu, o którym już wspominałam wcześniej. Lubię także w tym żwirku to, że jest przyjazny środowisku, jednak nie polecam oczywiście usuwać go drogą sanitarną ze względu na utrzymanie dobrej przepustowości Waszych rur. Formuła zbrylająca peletu ułatwia sprzątanie i to również jest na plus w przypadku utrzymywania czystości kuwety dla kota. I taką ostatnią zaletą jest na pewno to, że żwirek stosunkowo mało się roznosi, oczywiście w porównaniu do innych żwirków. Co do wad, oczywiście pierwszą jest to, że jest to stosunkowo wysoki koszt przy wielu kotach. Jeśli ktoś ma jednego kota, to ten żwirek jak najbardziej mu polecam, jednak przy tak wielu kotach w domu, które posiadam, uważam, że koszt jest dla mnie zbyt wysoki. Następna wada to to, że świeży pelet klei się do zużytego. W momencie wydalania moczu przez kota pelet rozpada się, jednak jego formuła klejąca przyczepia do siebie również te świeże granulki, przez co marnują się one w kuwecie, bo również je wyrzucamy. I ostatnia wada to oczywiście opakowanie wypełnione tylko do połowy, co oczywiście marnuje przestrzeń. Pomimo kilku wad, uważam, że jest to żwirek godny polecenia, dlatego jeśli lubicie żwirki roślinne, to jak najbardziej polecam Wam Cat's Best Smart Pellets. Jest on bardzo przyjemny w użytkowaniu. Dzisiaj dziękuję już Wam za uwagę i do zobaczenia i usłyszenia w kolejnych odcinkach.